Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Feng Shui na co dzień. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty Feng Shui na dzień dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku, czwartek. E, moi drodzy, według Feng Shui dzisiejszemu dniu przyświeca dziesiąty urzędnik. Słuchajcie, dziesiąty urzędnik to jego nazwa inaczej brzmi otrzymywać. Według Feng Shui jest to bardzo dobry dzień na zawieranie małżeństw, oświadczyny, rozpoczynanie edukacji, prośby o wykonanie jakiejś przysługi od osób nam bliskich, czy prośby o inną ważną sprawę, więc jest to dobry dzień na przykład o składanie podań, próśb o podwyżki, awanse i tego typu rzeczy. Moi drodzy, jest to również bardzo dobry dzień na rozpoczynanie nowej pracy według Feng Shui. Feng Shui w dniu dzisiejszym nie zaleca przede wszystkim rozpoczynania remontu, rozpoczynania kuracji medycznych i uczestniczenia w pogrzebach. Dlatego, że ten dzień jest dniem, który przynosi obfitość, jest dniem, który powoduje, że czynności w nim rozpoczęte po prostu mają długotrwały charakter w naszym życiu, a zatem logiczne jest, że nie powinniśmy rozpoczynać wtedy remontu, bo będzie się ciągnął w nieskończoność, ani rozpoczynania jakichś kuracji medycznych, bo również będą się ciągnęły w nieskończoność i niestety będziemy troszeczkę dłużej wtedy wracali do zdrowia. Na te czynności, o których tutaj wspomniałam, przyjdzie czas w innych dniach. Moi drodzy, a teraz chcę tylko Wam jeszcze przypomnieć, że miesiąc wrzesień jest dniem drewnianego koguta, a dzisiejszy dzień jest dniem we władaniu konia, a rok mamy, no niestety, metalowego szczura, co już żeśmy wszyscy doświadczyli. Moi drodzy, ten dzień jest korzystny według Feng Shui dla następujących znaków: tygrysa, konia, kozy i psa. Jest dniem złym dla szczura, bawołu, smoka i małpy. Jest dniem neutralnym dla królika, węża, koguta i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Feng Shui na co dzień.